Taneczna katastrofa.
Panie prezydencie, pańskie ciasteczko.
A oto twoja zapłata, mój pryszczaty obywatelu.
Jestem Norman, a moi rodzice nie głosowali na pana.
Naprawdę? Cóż, w takim razie pomocy! Atakują mnie!
I na atak!
Yangerang!
Tak.
A dlaczego dałam się w to wrobić?
Yin, ochrona prezydenta to obowiązek wojowników łufu.
Od kiedy?
Odkąd płaci mi żetonami do gier wideo?
<clears throat> Co powiecie na przemówienie?
Tak, łapy precz.
Kochani obywatele, dymiący małoletni, których rodzice na mnie nie głosowali.
Jestem Norman!
Aby wspomóc kampanię na rzecz zdrowego rozwoju dzieci, ja, prezydent miasta, zamierzam osobiście przejść na nową, zdrową dietę. <laughs> Spokojnie, proszę.
On nam płaci żetonami do gier wideo?
Tak.
Czemu się zgodziłam? Przecież nawet w nie nie gram.
Cóż, to dlatego, że i tak pokonałbym cię w każdą grę.
Dzisiaj podczas wielkiej ceremonii na tej właśnie scenie zjem to oto moje ostatnie ciasteczko i popiję odrobiną mleka. Może też obejrzę telewizję, nie wiem, jeszcze tego nie planowałem.
A ja z moim ciastkiem zagłady, którego jeszcze nie upiekłem, ale zamierzam, będę tam z tobą. <laughs>
Wiedziałam, że znam ten złowieszczy śmiech.
Niech to gęś kopnie. Co wy tu robicie?
Chronimy prezydenta przed takimi robalami jak ty.
A potem ogram moją siostrę we wszystkie gry wideo.
Założymy się?
Nie, ale oddam ci twoją część żetonów, żeby udowodnić, że mam rację.
O, tak lubicie się kłócić, że muszę to wykorzystać.
Niezbyt miło, kiedy tu do was strzelają, co?
Właściwie to tak. Pa, cieniasy!
Karl! Zniknął!
Mamy talent. Zasługujemy na przerwę. Gotowa pozbyć się pieniędzy prezydenta?
Oczywiście, już po tobie.
O, nie wydaje mi się. A! Wygrałem, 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 wygrałem.
A, to nie fair! Jasne, że jesteś lepszy w jakąś głupią wyścigówkę.
No to zagrajmy w inną grę.
Jasne, że jesteś lepszy w jakąś głupią strzelankę.
No pewnie. I nie ma tu gry, w którą mnie pokonasz. Jestem tego tak pewien, że mógłbym to wykrzyczeć. Tak, żeby wszyscy usłyszeli.
A, przy nich nigdy nie zmuszę prezydenta, by zjadł moje ciastko zagłady. Koniecznie muszę ich czymś zająć.
Jestem lepszy od Yin w każdą z gier w tym salonie! Woohoo!
Musi być jakaś gra, w którą będę lepsza. E, bitwa gardeł? Nie. Kulki w gadkach? Nie. Król bąków? Zdecydowanie nie.
Ha! A może to?
Małpi taniec? Wyśpiewana, wytańczona, małpiasta, niezaczarowana przez Karla gra? Wchodzę w to!
Już czas na małpi taniec!
O, o, ona jest lepsza. Mam tylko dwa wyjścia. Uznać przegraną lub uciec. Chyba pora na ucieczkę!
Nie możesz! Jeszcze nie aktywowałem poziomu zatańczę was na śmierć.
Tańcz, małpo, tańcz!
Hej, jak wam idzie?
To Karl, czemu ja śpiewam?
To Karl!
Gardło przegrzewam.
Co to było?
O, to pewnie czar, który rzuciłem na grę. Uwielbiam dwie rzeczy. Taniec, śpiew i niszczenie was.
Koleś, to trzy rzeczy. I czemu teraz nie śpiewamy?
To urok małpiego tańca. Czasem śpiewasz,
Ała!
a czasem nie. Czasami tylko tańczysz, a jeśli się poddasz?
Nie wytrzymam tego dłużej.
Oboje zginiecie, a! Pozwólcie, że udam się na przygotowanie słodkiej pułapki na prezydenta. Pa, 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 pa. Widzicie? Ja wybrałem śpiewanie olśniewające. A teraz upiekę wybuchowe ciastko zagłady, które podam prezydentowi na ceremonii jedzenia ciastka. A potem zajmę całe miasto i wszyscy będą moimi sługami do końca świata, a Yin i Yang nie mogą mnie zatrzymać!
Możemy!
Pewnie, jeśli chcecie się wpędzić do króliczego grobu. Dajcie spokój. Odpowiedni moment na wstrzymanie oddechu jest teraz. Oj, trochę leniwie. A żeby was całkiem wkurzyć, ustawiłem grę na muzykę hip-hop, hip-hop, hop, a teraz skończymy już z tą gadaniną i bierzemy się do dzieła!
Tu in, tu in, tu J I N. Mocna w gębie zawsze jestem, a wygrywam także gestem, ale jeśli prędko chcesz do Karla pognać, wtedy moje zwycięstwo musisz uznać!
Na każde twoje słowo nie zgodzę się z tobą, bo jestem najlepiej rapującą osobą, ale o wiele lepiej byłoby coś wszamać, zamiast, bezustannie jak małpa skakać.
zamiast Nie mogę przestać!
Ani ja! Trzeba go powstrzymać. Może gdy przejdziemy ten poziom. Tańczyć przestać nie możemy!
Ja wam nie pozwolę!
Cóż, zobaczmy. Zła mąka, zły cukier, złe masło. Jest złotastyczne. Biorę je!
Mm, to będzie...
Za darmo tego słowa szukałeś?
Rytm mnie porwał! <laughs> Łapiesz? Rytm!
Tysiąc punktów za muzyczny dowcip!
O kurczę, ona prowadzi. E, em, chciałbym radzić sobie lepiej, ale ten strój jest irlandzki?
A! Ha! Powalasz mnie!
Tańczymy! O! W Blarnej jest miasteczko, które gnomy domem zwą, gdzie są śliczne tęcze i skrzaty hasają. Wszyscy ludzie z miast i ze wsi przyjeżdżają i tańczą taniec, w którym ręce zwisają. Więc kiedy słyszysz dźwięk trąb, którym cię alarmują, niech czterolistne koniczyny cię szczęściem obdarzają. I tańcz taniec, w którym ręce zwisają, bo to taniec, w którym, bo to taniec, w którym, bo to taniec, w którym ręce zwisają. Shirela!
Dzięki, że pozwoliłeś mi użyć swojego złego piekarnika. Nie jestem pewien, co powiedziałeś, ale zakładam, że jasne, Karl nie ma sprawy. A! Gorące, gorące, gorące! A!
Nie mogę ruszać rękami, ale i tak zatańczę na twojej twarzy.
Naprawdę? Więc czas na nowy taniec!
O, na litość!
A ja idę nakarmić prezydenta złym ciastkiem. Tadam!
I dotknij stóp, potem kolan i ramion, dotknij stóp, potem kolan i ramion i dotknij stóp, potem kolan i ramion, stopy, kolana, ramiona.
Hiszpański!
Toca sus dedos del pie, entonces sus rodillas, entonces sus codos, entonces sus toca sus dedos del pie, entonces sus codos.
Niemiecki!
Dann sie ihr sie n und dann ihr Knie Winkelstück, dann sie ihr sie n und dann ihr Knie Winkelstück, dann sie ihr sie n und dann ihr Knie Winkelstück, Knie und dann ihr Winkelstück.
Jestem zmęczony.
Ja też.
Tańcz, małpo, tańcz!
<laughs> Dziękuję za przybycie. Jak wiecie, zaraz zjem moje naprawdę ostatnie ciasteczko z przepysznym kremem migdałowym.
Fu, migdałowe. Smakuje jak niedorobiony omlet.
Co zrobimy? Nie mogę już ustać.
Oprzyj się o mnie. Będę cię wspierać, mimo że nie lubię cię dotykać.
A, dzięki za pomoc.
O, a oto niespodzianka.
A punkty nadal się liczą? Możemy tańczyć razem zamiast przeciwko sobie? Myślisz o tym samym? Możemy teraz tańczyć razem!
Tak, i wiesz co? Jeśli ty nie wygrasz, ja nie przegram.
Ej!
No dobrze, miejmy już tę ceremonię za sobą.
Tak, zjedz je! Zjedz ciastko zagłady!
Nie rób tego!
Wy dwoje? Proszę, nie powstrzymacie mnie, dopóki tańczycie przeciwko sobie.
A nie tańczymy przeciwko sobie!
Zjedz ciastko!
Nie jedz ciastka!
Ale chcę zjeść ciastko!
Nie powinieneś jeść ciastka!
Ale chcę!
Tak!
Nie!
A niech to! Mój plan zawiódł!
Koniec gry! Identyczne wyniki? Uhuhu. Mamy remis! Uhuhu.
Jesteśmy wolni!
Hej, to nie fair! Oni oszukiwali!
A, taniec towarzyski dozwolony!
Ha, nawet dobrze mi idzie.
A, u, stój, dzióbki, tańcz!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Drzazga. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Grzegorz Drojewski, Joanna Pach, Wojciech Paszkowski, Łukasz Lewandowski, Janusz Wituk i inni.